Pani Ewo, ogromne gratulacje. Pewnie nie będę dzisiaj pierwsza, ale chciałabym podpytać, czy emocje już zdążyły opaść?
Nie. <laughs> Nie, cały czas buzują, zwłaszcza że dzisiaj faktycznie taki ogrom gratulacji odbieram. Tyle życzliwości z każdej strony, że no to cały czas gdzieś się wzruszam, cały czas gdzieś to buzuje we mnie. W końcu dopiero parę dni przyleciałam z Antarktydy, więc to jest jeszcze wszystko bardzo, bardzo świeże.
Wyprawa, do której przygotowywała się Pani przez wiele, wiele czasu. Wyprawa, która pewnie była też trudna i zastanawiam się, czy miała Pani podczas tej całej podróży taki moment, taką myśl, wycofam się, bo nie daję już rady?
Nie, muszę przyznać, że pod takim kątem fizycznym, czyli dobrej kondycji, wytrenowania organizmu, byłam absolutnie przygotowana świetnie i nie tylko ja, dlatego że Klaudia Cierniak-Kożuch, moja partnerka wspinaczkowa, czy moi partnerzy też, miałam jeszcze w zespole dwóch Marków, Tomek Kobielski, który był naszym przewodnikiem. Mieliśmy naprawdę bardzo mocny zespół, zwłaszcza że Marek Leszkiewicz, który też z nami był w zespole, on też kończył koronę wulkanów Ziemi. Tomek robił podwójną koronę, jest jedynym Polakiem, który ma koronę Ziemi i koronę wulkanów Ziemi, więc mieliśmy taki naprawdę mocno zdeterminowany, ale też mocny zespół, który się dobrze do tego przygotowywał, bo my wszyscy wiedzieliśmy, po co tam jedziemy. Więc pod takim kątem przygotowania byliśmy dobrze przygotowani, natomiast była bardzo duża niewiadoma związana z pogodą. Dlatego, że Antarktyda jest takim miejscem, gdzie wszystko jest zdeterminowane, czy będzie okno pogodowe. Zwłaszcza, że muszę powiedzieć, że nam się udało wylecieć pod Mount Sidley, bo oczekując w bazie Union Glacier na okno pogodowe, kiedy była decyzja, że jest okno i możemy polecieć pod Mount Sidley, ta góra, ten wulkan odległy jest od bazy prawie 1000 kilometrów, więc leci się jeszcze parę godzin. Tam już jest zakładany obóz, czyli tam nie ma nic stałego, jest jak gdyby płaskowyż, na którym nie ma nic. My wszystko musimy ze sobą przywieźć, a później to przenieść do górnego obozu. Natomiast proszę sobie wyobrazić, że myśmy polecieli, zdobyliśmy wulkan, wróciliśmy do bazy Union Glacier, a wspinacze, którzy oczekiwali na wejście na Wilsona, nikt nie poleciał, nie było okna pogodowego. Wszyscy oczekiwali, już ponad 10 dni tłum wspinaczy, ponad 200 osób w bazie i nikt nie poleciał na Wilsona. Także my naprawdę mieliśmy niesamowite szczęście, że nam się udało wstrzelić w okno pogodowe.
Czyli właśnie poza kondycją to trochę też jest potrzebne szczęście przy takich wspinaczkach, przy takich wyprawach, prawda?
Tak, jak to mówi moja przyjaciółka, moje anioły nieźle się napracowały, żeby to szczęście dopisywało. Ja bardzo wierzę w swoje szczęście. Też popieram to modlitwą i faktycznie nam okno pogodowe dopisało, chociaż załamała nam się pogoda i schodziliśmy w bardzo trudnych warunkach.
Ale takie są góry, góry są nieprzewidywalne, nie da się do końca przewidzieć tej pogody, naprawdę Tomek i sprawdzał i przez Polskę, i przez bazę Union Glacier, cały czas monitorowaliśmy tą pogodę, natomiast jak była decyzja, że w ogóle lecimy, a oprócz jeszcze nas był jeden zespół wspinaczkowy z innej firmy, którzy też podjęli decyzję, że idą, więc mieliśmy taką mobilizację, że jeżeli oni idą, to znaczy, że jest okno pogodowe, my też idziemy. Byliśmy drugim zespołem, który wchodził wtedy na górę Mount Sidley i wszystko się udało i pierwszy zespół wszedł, oni mniej więcej tak jakieś 2 godziny wcześniej przed nami zdobyli szczyt i nam też to się udało, natomiast faktycznie i oni, i my wchodziliśmy w trudnych warunkach, więc no to było na pewno bardzo takie duże doświadczenie.
I co wtedy rodzi się w głowie, kiedy ma się tę świadomość, że warunki nie sprzyjają, że są te przygotowania, że wie Pani, że jest pewna fizycznie, ale że to nie wszystko zależy od Pani, bo jednak coś się może, nie daj Boże, zadziać.
Ufność w opatrzność boską. Ja mam ogromną ufność w anioły, mam ogromną ufność w opatrzność boską. Ja po prostu wiedziałam, że jeżeli weszliśmy, to dojdziemy bezpiecznie też do obozu, tylko trzeba zachować spokój. I jak gdyby zaufanie tej opatrzności boskiej mnie niesamowicie uspokoiło, wspierało, także ja byłam pewna, że do tego obozu dojdziemy.
Z Pani słów wynika, że jest Pani osobą bardzo wierzącą.
Tak, ale nie lubię o tym opowiadać, bo to są jednak bardzo tematy intymne, osobiste i ja uważam, że niekoniecznie o wszystkim trzeba opowiadać.
Jasne, ale fajne jest to, że nie wstydzi się Pani wiary w Boga, bo jest duża grupa właśnie polskich celebrytów, którzy mówią i znanych osób, którzy mówią wprost, jestem wierząca.
Tak, ja jestem osobą wierzącą.
Dobrze, zostawmy więc tematy wiary, zostawmy tematy Pani wspinaczki. Przejdźmy do tematu programu Ewa Gotuje. Co przygotuje i ugotuje wiosną.
Same pyszne rzeczy, dobre, sprawdzone przepisy, oparte o lokalne, regionalne produkty. Będą to przede wszystkim takie przepisy, które są inspirowane też moimi podróżami po wszystkich kontynentach świata, ale będę zawsze to robić w oparciu o takie produkty, które są dostępne powszechnie w naszych sklepach, na naszych straganach, na naszych placach targowych, tak aby każdy widz Polsatu był w stanie moją recepturę powtórzyć w domu.
Czyli tak naprawdę kuchnia świata, którą można zrobić w Polsce.
Tak, kuchnię świata, którą można zrobić w Polsce, ale z drugiej strony też trochę kuchni polskiej, bo wiadomo, że ja wracam do najlepszej kuchni na świecie, a ja uważam, że kuchnia polska do takich należy.
A czy myślała Pani kiedyś o tym, żeby ruszyć w Polskę i nagrywać właśnie odcinki, powiedzmy, w danej lokalnej społeczności i próbować tych lokalnych smaków i próbować je odtworzyć?
Tak, w momencie, kiedy jeszcze nie było pandemii, to z programem Ewa Gotuje jeździliśmy do kół gospodyń wiejskich, które fantastycznie gotują.
Po różnych takich częściach Polski, bo byliśmy i na Podlasiu, i byliśmy na Lubelszczyźnie, byliśmy w okolicach Koszalina, północy Polski. Także program podróżował, natomiast no, później była sytuacja, jaka była. Wszyscy pamiętamy słynną celebrycką chorobę. To wszystko troszkę się skończyło, ale tak czy inaczej z moim programem tam staram się przynajmniej do lokalnych dostawców, do lokalnych takich producentów, którzy robią ciekawe rzeczy, zaglądać z kamerą.
To które danie z kuchni polskiej jest Pani ulubionym?
Nie ukrywam, że po zdobyciu góry Mount Sidley i po przybyciu do Polski, moją absolutnie ulubioną potrawą przez pierwsze 3 dni był rosół.
Taki rosół z wiejskiej kury.
Nawet z wiejskiej kaczki, dlatego serdecznie dziękuję mojemu kuzynostwu ze Strzeszyna, z moich rodzinnych stron, za dostarczenie cudownych absolutnie kaczuszek, na których po prostu były gotowane wywary, rosoły, bo to jest rzecz, która najbardziej odżywia, a ja nie ukrywam, po tym ekstremalnym wysiłku musiałam nabrać sił.
To jaki jest przepis na taki rosół według Pani Ewy Wachowicz?
Znaczy przede wszystkim musi być dobry surowiec, bo to jest podstawa. Do tego warzywa, wiadomo, jak do rosołu, czyli marchewka, pietruszka, seler, por, opalona cebula. Ja dodatkowo jeszcze dodawałam czosnek, no i bardzo wolniutko, długo, bardzo długo gotowany rosół i coś pysznego.
Zostając jeszcze trochę w tematach kulinarnych, zbliża się post, który poprzedza tłusty czwartek. Czy jest Pani team pączki czy team faworki?
Team faworki. <laughs>
<laughs> To jaki jest właśnie przepis?
Przepis można bardzo łatwo znaleźć na mojej stronie internetowej www.ewawachowicz.pl. Tam jest jeden najlepszy przepis na faworki na nieprawdopodobnej ilości żółtek, bo ja uważam, że właśnie faworki zrobione na żółtkach, tam jest bodajże 8 żółtek i 4 jajka, jest najlepszy na świecie. Ważne, żeby ciasto było dobrze wyrobione. Ważne, żeby to ciasto tak pobić trochę wałkiem, żeby napowietrzyć, żeby później cieniuteńko rozwałkować, dać mu odpocząć, a następnie wysmażyć. Ja uważam, że najlepsze są smażone na smalcu. Ja smażę na smalcu z dodatkiem masła, bo ja lubię ten aromat masła klarowanego, żeby gdzieś tam to masełko zapachniało. W związku z tym ja do smalcu dodaję trochę masła i właśnie na takim tłuszczu smażę faworki.
A czym można by zastąpić smalec? Bo niektórzy są weganami i unikają tego typu produktów, to co im bym Pani poleciła?
Olej kokosowy. Naprawdę, olej kokosowy ma bardzo wysoką temperaturę dymienia. Można bez problemu dostać go praktycznie w każdym sklepie, więc dla tych, którzy są weganami, nie smażcie na olejach, ponieważ oleje, zwłaszcza te rafinowane, no nie do końca. Natomiast olej kokosowy absolutnie świetnie nadaje się też do smażenia, więc tutaj można sięgnąć chociażby po olej kokosowy.
Pani Ewo, Wielki Post to jest też taki czas, w którym niektórzy sobie robią postanowienia, czegoś sobie odmawiają, starają się być coraz lepszym. Jakie jest Pani postanowienie? Czy ma Pani jakieś takie postanowienie na ten czas?
Tak, zawsze na Wielki Post staram się zrobić postanowienie.
Ale o tych postanowieniach moich nie chcę rozmawiać publicznie, natomiast faktycznie dla mnie to też jest taki czas, że warto z czegoś rezygnować i wytrwać w tym 40 dni.
I udaje się to Pani jak na podstawie poprzednich lat?
Różnie. <laughs> Różnie, ale zawsze próbuję.
I to jest najważniejsze, Pani Ewo, za Panią intensywny czas, przed Panią także intensywny?
Tak, bardzo intensywny, zwłaszcza że nie było mnie 3 tygodnie w domu, więc przede wszystkim teraz chcę czas poświęcić dla moich bliskich, bo to im zawdzięczam, że ja na tą górę mogłam wejść, bo te przygotowania trwały prawie 4 miesiące intensywnych treningów, kriokomory, rehabilitacji, fizykoterapeutów, masaży, znowu trening, żeby była forma, więc moja rodzina dała mi ten czas, więc ja teraz będę chciała ten czas oddać swoją uwagą dla moich najbliższych. Mam nadzieję, że mi się uda.
Czy szykuje się jakaś wspólna podróż, na przykład relaksacyjna?
No planujemy, mam nadzieję, że uda nam się dziś mój grafik wszczelić. Bardzo bym chciała z moim mężem wyjechać i odpocząć, po prostu pobyć tylko we dwoje.
Bo tak się zastanawiam, jak woli Pani odpoczywać? Czy woli Pani zwiedzać i aktywnie poznawać na przykład świat, czy woli Pani położyć się na plaży, mieć taką chwilę dla siebie, na opalanie, na nic nie robienie?
Nie ukrywam, że po tej konkretnej wyprawie mam absolutną ochotę na kilka dni totalnie nic nie robienia, ewentualnie książka.
A wtedy wyłącza Pani telefon?
Tak, ja nawet teraz miałam taką sytuację, że jak przyleciałam 4 dni temu z Antarktydy, na 2 dni wyłączyłam telefon.
I potem pewnie milion nieodebranych połączeń.
No było tak, ale też nie było mnie na social mediach przez 2 dni, ale naprawdę musiałam na chwilę troszeczkę odstawić social media, telefon, bo no, był czas też potrzebny i dla mnie, i dla bliskich.
I też piękny gest Pani córki na lotnisku z tą koroną, to mnie chwyciło za serce.
Ja się popłakałam, to było coś tak niesamowitego, ja się nie spodziewałam. Znaczy ja wiedziałam, że moja córka będzie na lotnisku, wiedziałam, że moi bliscy będą na lotnisku, ale to, że ona zrobiła szarfę Korona Wulkanów Ziemi, że przygotowała dla nas korony, ale na tej koronie jest grawerunek Korona Wulkanów Ziemi i dla mnie, i dla Klaudii, i dla Tomka. No nie ukrywam, że po prostu no serce mi się roztopiło, rozpadło na kawałeczki, oczywiście z radości, ze wzruszenia.
I to jest też piękne, że mają Panie taką relację. I tak chciałam podpytać, to jest bardziej przyjacielska, czy jest Pani takim bardziej surowym rodzicem?
Ja myślę, że w tej chwili już wchodzimy na etap bardziej przyjacielskiej relacji. Staram się być takim bardziej partnerem, podpowiadaczem, ale bywa też tak, że widzę, że moja córka bardziej chce mamy i do mnie wtedy dzwoni i mówi tak: mamo, potrzebuję od ciebie porady, ale jako od mamy. <laughs> Także naprawdę niesamowicie cieszę się, że z moją córą, z Olą, że udało się zbudować taką fantastyczną relację, bo nie jest to łatwe we współczesnym świecie.
No nie, nie jest to też łatwe być jednak mamą i czasami powiedzieć stop, czasami krzyknąć jak trzeba. A czy pamięta Pani jakąś taką sytuację, która się zadziała, że powiedzmy powiedziała Pani nie rób tego, córko, a potem żałowała?
Ja jestem wychowana w duchu wolnościowym przez moich rodziców i moi rodzice zawsze mi mówili tak, że dziecko, rób tak, żeby było dla ciebie dobrze. I rodzice mi coś tam radzili, a następnie mówili, ty masz swoje życie i musisz wybierać dla siebie dobrze. Ja staram się w tym duchu wychowywać też moją córkę, żeby zostawiać jej wolność wyboru, pokazywać jej drogę, że możesz tak, w tą drogę pójść, możesz taką decyzję podjąć, zastanów się, z jakimi to się wiąże konsekwencjami. Natomiast staram się ją zawsze kierować tak, żeby jednak ona sama podejmowała decyzję, ponieważ odpowiedzialność za tę decyzję też będzie ona w swoim życiu ponosić.
I to są piękne słowa, Pani Ewo. Już nie będę Pani zatrzymywać. Dziękuję za rozmowę. Życzę tego wymarzonego wypoczynku i tych chwil dla rodziny.
Dziękuję bardzo. Tak, to na to czekam teraz najbardziej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.